Co ważne, pozostałe szczegóły uzgadniane były już później w rozmowach takich unilateralnych, można powiedzieć, pomiędzy Polską a Niemcami, Polską a Gdańskiem. Ustalenia te również oparte były o prowadzone później spotkania w Warszawie. Odpowiednie dokumenty sporządzone zostały i protokoły później. Określały one zarówno jak wyglądają stosunki gospodarcze, jak również polityczne w mieście. Tutaj macie Państwo przedstawioną mapę administracyjną obszaru Wolnego Miasta Gdańska. Jak Państwo widzicie, jest to w sumie obszar, ta mapa jest nieco rozciągnięta, więc powinna być bardziej w pionie niż w poziomie, ale tu ze względów technicznych rzutnik nam to troszeczkę zmienił. Proszę zwrócić uwagę, że generalnie obracamy się w terenie znajdującym się w delcie Wisły i Nogatu. Tak? To jest teren, obszar Wisły i Nogatu oraz spora część Kaszub, plus tereny bezpośrednio miasta Gdańska, tereny uprzemysłowione i tereny miasta Gdańska. Co ważne, samo miasto Gdańsk liczyło wtedy tylko 228 tysięcy mieszkańców, czyli tak naprawdę wszyscy pozostali mieszkańcy Wolnego Miasta to było praktycznie podwojenie ilości mieszkańców samego miasta Gdańska. Gdańskie Niziny, Gdańskie Wyżyny, miasto, można powiedzieć powiatowe, to wszystko, ten cały obszar był o tyle interesujący zarówno dla Polaków, jak i dla Niemców, iż jak Państwo na pewno pamiętacie, to są tereny przynajmniej w połowie składające się z bardzo bogatych i żyznych, jeśli chodzi o rolnictwo, ziem. A z drugiej strony mamy też do czynienia z tymi ziemiami nieurodzajnymi, tak, ale nadającymi się do hodowli, na przykład do uprawy na przykład ziemniaka, tak, tego, który rósł praktycznie na najgorszej ziemi, a w wieku XIX został dosyć sprytnie i skrzętnie wprowadzony tutaj przez państwo pruskie do uprawy wśród ludności kaszubskiej. Istniało 38, w zasadzie 40 przejść granicznych między Wolnym Miastem Gdańskiem a krajami sąsiednimi. Te kraje sąsiednie, przypominam, to była Rzeczpospolita i państwo niemieckie, tak? Przy czym były to również przejścia morskie.
Władze i ustrój Wolnego Miasta Gdańska. Najważniejsza rzecz. Czy Wolne Miasto Gdańsk miało prawo o myśleniu o swoim samostanowieniu? Czy to było rzeczywiście państwo? Otóż nie. Był to wydzielony teren o dosyć rozwiniętych uprawnieniach samorządowych, natomiast pozostający pod nadzorem międzynarodowym, ale reprezentantem na niwie międzynarodowej Wolnego Miasta Gdańska była Rzeczpospolita Polska. Proszę sobie wyobrazić, że wszelkie sprawy związane z kontaktami międzynarodowymi, z konfliktami międzynarodowymi nie były załatwiane przez przedstawicieli Sejmu czy Senatu Miasta Gdańska, tylko przez Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Oczywiście było to źródło wielu konfliktów, jeśli chodzi o pewne podejście do prowadzenia polityki. Gdańszczanie bardzo chcieli stanowić o sobie całkowicie, niemniej jednak traktat wersalski dosyć precyzyjnie określał, co tym gdańszczanom można bez Polski. Niestety Rzeczpospolita nie była w stanie wyegzekwować tych praw, które jej się zgodnie z uzgodnieniami należały. Tak? Niestety byliśmy wtedy za słabi, byliśmy również zaangażowani, jak Państwo pamiętacie, w inny konflikt po innej stronie Rzeczpospolitej. Też bardzo dużo się działo i niekoniecznie byliśmy w stanie mocno zaakcentować, co nam tutaj leży na sercu. Dlatego też konflikty pojawiały się często, natomiast ich szczególne znaczenie nabrało tutaj, szczególnej mocy nabrało dopiero w okresie, kiedy naziści rozpoczęli swoje przejmowanie władzy w mieście. Ale to jest jakby historia zupełnie inna i nie na ten akurat wykład. Proszę zwrócić uwagę, ilu my żeśmy mieli tych wysokich komisarzy Ligi Narodów. Okazuje się, że 2, 4, 6, 8, 10, czyli średnio co 2 lata zmieniał nam się wysoki komisarz, przedstawiciel Ligi Narodów. Dlaczego? Otóż dlatego, iż po pierwsze obowiązywała kadencyjność, po drugie różnice interesów poszczególnych mocarstw przekładały się również na prowadzoną przez przedstawicieli Ligi Narodów politykę. Natomiast zdarzały się też wypadki losowe. Proszę wyobrazić sobie, iż na przykład wymieniony tutaj Manfredo Gravina, Włoch, po prostu umarł w Gdańsku podczas pełnienia swoich obowiązków państwowych.
I co ciekawe, pochowany został w Świętym Wojciechu. Jeśli jesteście Państwo miłośnikami historii, a mniemam, że tak, skoro tutaj jesteście, polecam kiedyś wycieczkę do Świętego Wojciecha, gdzie jeszcze do dzisiaj znajdziecie Państwo pomnik. Oczywiście ekshumacja ciała Wysokiego Komisarza została przeprowadzona w roku 1935, ale ten pierwszy kamień w tym miejscu, gdzie początkowo został pochowany, bo tak sobie życzył, tak mu się to wszystko, ta miejscowość i ta okolica podobała, że tam po prostu go pochowano. Reginald Tower. Reginald Tower był jednym chyba z najbardziej nieprzychylnych Polakom, Polsce komisarzy Ligi Narodów. On w zasadzie powodował, że wszystkie proponowane przez Rzeczpospolitą rozwiązania dotyczące Wolnego Miasta były w jakiś sposób niemożliwe do zrealizowania.
Mam pytanie, czy Gdański Sejm, czy Senat miał wpływ na powoływanie na to stanowisko?
Każdy, tak? Nie, w żadnym wypadku nie.
Nie? Nie, to tylko Liga Narodów, tak?
Decydowała Liga Narodów. Do Sejmu i Senatu dojdziemy za chwilę. Sejm i Senat to były tak naprawdę izby samorządu terytorialnego. One nazywały się tak bardzo szumnie, natomiast tak jak mówię, w momencie, kiedy nie mamy do czynienia z państwowością, to Sejm i Senat to jest tak naprawdę Rada Miasta, prawda, czy Rada Sejmiku Wojewódzkiego, można by to w jakiś sposób porównywać, jeśli chodzi o funkcjonowanie w teraz administracji samorządowej. Gdańszczanie bardzo chcieli, ale tak jak mówię, obostrzenia powodowały, że nie było takiej możliwości. A czy były naciski, żeby wybierani byli tacy, a nie inni? No oczywiście, że tak. Ale to bardziej zależało od przedstawicieli mocarstw niż od samych Gdańszczan. Natomiast wiadomo, sprzyjano albo tym, albo tym. Ciekawostką natomiast jest również to, iż Szwajcar, profesor Jakub Burchardt, który był ostatnim przedstawicielem Ligi Narodów w Wolnym Mieście Gdańsku, praktycznie przez swoje ostatnie 2 lata funkcjonowania w Wolnym Mieście Gdańsku pozostawał w areszcie domowym. Przybył tutaj, ale to już był ten czas, kiedy Niemcy, kiedy NSDAP miał opanowane w zasadzie prawa, administrację Wolnego Miasta w 99%, dlatego każdy protest, każda próba podjęcia mediacji czy interwencji prowadzona przez wysokiego komisarza kończyła się Tylko tym, że dowiedział się, proszę iść do siebie do domu i się nie odzywać. Tak? To kończyło się w ten sposób, choćby dlatego, iż tak naprawdę na zdemilitaryzowanym terenie nie było możliwości podjęcia żadnych szybkich działań odwetowych, bo tak naprawdę wojska nie było. Jedyne formacje, które tutaj funkcjonowały, to były formacje bezpieczeństwa typu policja, ewentualnie jakieś organizacje o charakterze takim paramilitarnym, które później dopiero przekształcone zostały w jednostki, w regularne jednostki militarne, ale już pod zarządem NSDAP. Sejm i Senat, tak jak już Państwu mówiłem, zadanie tych dwóch izb było takie, że stwarzały wrażenie funkcjonowania tutaj osobnego państwa. Tymczasem tak nie było. Były to instytucje, do których zwracano się często o rozwiązanie lokalnych problemów. One tworzyły też lokalne prawo, tak? Ale to prawo, które musiało być zgodne po pierwsze z prawem międzynarodowym, a często też musiało uwzględniać polskie prawo. Polskie prawo na przykład jeśli chodzi o podatki, o stawki celne i tak dalej. Proszę wyobrazić sobie, iż wymiana pieniędzy, która miała miejsce w Rzeczpospolitej, pamiętacie Państwo, słynna reforma Grabskiego, w tym samym okresie ta wymiana przeprowadzona została również w Gdańsku. Dlaczego? Gdańsk należał do polskiej strefy celnej, tak? Tutaj stawki celne były takie jak w Rzeczpospolitej. Dlatego, żeby nie występowały za duże te perturbacje na przejściu niejako z jednej do drugiej gospodarki, postarano się, żeby przelicznik walutowy był transparentny. Tak? Dlatego przyjęto, że zamieniamy markę polską na złotego polskiego, a markę gdańską czy markę niemiecką, pruską na złotego gdańskiego, bo przecież guld to złoty, tak? Na złotego gdańskiego w parytecie 1 do 1, czyli jeden gulden, jedna złotówka i jedna marka. Dopiero później ten parytet został już przez nazistów zaburzony. W latach 30. zmieniono ten przelicznik na 0,8. Komisariat Generalny Rzeczpospolitej. Tak jak już Państwu mówiłem, nasze prawa były tutaj dosyć szerokie, ale niestety często nieegzekwowalne. O tym, że mieliśmy tutaj swoją pocztę, że mieliśmy Koleje państwowe, że mieliśmy drogi wodne i portowe, że mieliśmy udział w stoczni. To na pewno Państwo wiecie. Natomiast dosyć skutecznie byliśmy blokowani właśnie przez ten żywioł niemiecki, który nie do końca chciał szybko oddać swoje udziały w tym właśnie organizmie. Naszym przedstawicielem był komisarz generalny Rzeczpospolitej, który do Gdańska trafiał w randze ministra Rzeczpospolitej. Jako minister funkcjonował w rządzie polskim, natomiast tutaj był komisarzem generalnym. Było ich kilku, nazwiska Państwu na pewno znane, niestety w większości z dosyć dramatyczną historią po wojnie. Natomiast co ważne, dla obywateli polskich przyjazd do Gdańska nie był wielkim problemem. Polacy wjeżdżali do Wolnego Miasta Gdańska na podstawie dowodu osobistego albo list zbiorowych potwierdzanych na przykład w urzędzie, w starostwie bądź innych urzędach państwowych. Oczywiście mogli też Polacy wjeżdżać na paszport, jeśli taki paszport posiadali.